Masz dość pisania z każdym osobno, tracenia przez to potencjalnych klientów i czasu? Możesz zrobić jedną rzecz tak, żeby klienci sami rezerwowali konsultacje bez twojego udziału dwadzieścia cztery godziny na dobę. W tym filmie dowiesz się, jak w dziesięć minut ustawić system, który działa za Ciebie. Klienci sami wybierają termin, Ty nie tracisz czasu na wiadomości, a Twoje konsultacje wyglądają profesjonalnie, nawet jeśli nie masz strony internetowej. Calendly ma już ponad dwadzieścia milionów użytkowników. Firmy i osoby, które wdrożyły automatyzację umawiania spotkań, notują średnio trzysta procent zwrotu z inwestycji w pierwszy rok i pięćdziesiąt sześćdziesiąt mniej nieobecności nieodwołanych wizyt. To nie teoria, to dane z realnych biznesów usługowych. Ale zanim pokażę Ci, jak to ustawić, krok po kroku, muszę Ci powiedzieć o jednym błędzie, przez co wiele ludzi traci nawet kilka tysięcy złotych miesięcznie. dziewięćdziesiąt procent ludzi myśli, że potrzebują strony internetowej, żeby klienci mogli się zapisywać na rozmowy albo konsultacje i tym podobne. Nie potrzebujesz strony, wystarczy jeden link z Calendly. Wchodzisz, zakładasz darmowe konto, ustawiasz godziny dostępności i masz gotową stronę rezerwacji. Możesz ją wkleić w bio na Instagramie, w komentarzu pod postem wiadomości do klienta, a nawet w stopce maila. Większość osób traci godziny tygodniowo na odpisywanie, czy ten termin Ci pasuje, a może jutro. Znasz to, prawda? Zamiast tego klient klika link, widzi Twoją dostępność, wybiera termin i dostaje potwierdzenie. Ty nic nie robisz. To nie tylko wygoda, ale też profesjonalny wizerunek. Dane potwierdzają, że osiemdziesiąt jeden procent ludzi woli rezerwować online niż pisać wiadomości. Nie potrzebujesz strony, żeby wyglądać profesjonalnie. Potrzebujesz systemu rezerwacji, który działa za Ciebie, a Calendly robi dokładnie to, tylko trzeba go dobrze ustawić. Więc masz konto. Ale jak sprawić, żeby to działało automatycznie, bez swojego klikania i przypominania klientom? Tu zaczyna się magia. W Calendly ustawiasz trzy rzeczy. jeden. Synchronizacja z kalendarzem Google lub Outlook, co daje brak podwójnych rezerwacji. dwa. Automatyczne przypomnienia mail lub S M S przed spotkaniem. trzy. Buffer time, przerwa między konsultacjami. Firmy, które wdrożyły przypomnienia, mają nawet sześćdziesiąt procent mniej nieobecności na nieodwołanych wizytach. Jeśli masz dziesięć konsultacji tygodniowo, po wdrożeniu przypomnień odzyskujesz pięć sześć spotkań, które wcześniej przepadały. To więcej pieniędzy i mniej frustracji. Konfiguracja trzy minuty. Klikasz Add Reminder, wybierasz czas, na przykład dwadzieścia cztery godziny i trzy godziny. Dodajesz odpowiednie treści lub opis konsultacji przed spotkaniem i gotowe. Potem możesz to ulepszyć. Automatyzacja to nie bajer, to realna oszczędność czasu i pieniędzy. Pewnie masz pytania. No dobra, ale co z płatnościami? Czy da się zrobić tak, żeby klient od razu zapłacił przy umawianiu? Tak. I tu większość osób robi błąd. Umawiają płatną konsultację, a potem czekają na przelew. W Calendly możesz połączyć konto z PayPalem lub Stripe'em. Klient wybiera termin, klika zarezerwuj, płaci, a ty dostajesz powiadomienie o nowym spotkaniu i pieniądzach na koncie. Nie musisz pisać, czy wysłałeś przelew.
To działa dwadzieścia cztery na siedem, nawet kiedy śpisz. Dla Ciebie to ogromna różnica. Mniej stresu, więcej porządku w finansach. Klient widzi, że to poważna usługa, a nie rozmowa na próbę. Do tego to filtr, który zostawia Ci tylko poważnych klientów. Masz już system, który działa, ale jak sprawić, żeby ludzie faktycznie klikali w ten link i się zapisywali? Tu wchodzi marketing, nie reklamy za tysiące złotych. Najprostszy sposób. Dodaj link do Calendly w bio na Instagramie i przypnij go na końcu w relacjach. Dodaj też na innych social mediach. Po każdej rolce lub poście z efektami klientów dodaj wezwanie do działania. Chcesz podobny wynik? Zarezerwuj konsultację w linku w bio lub bezpłatną konsultację w zależności co sprzedajesz. Nagraj krótkie wideo, czterdzieści pięć sekund, w którym pokazujesz, jak pomagasz ludziom, co mogą dzięki tobie osiągnąć, zyskać, jakie korzyści mają, a na koniec dodaj wezwanie do działania, zachęcające do linku w bio. To działa, bo ludzie lubią prostotę. Nie chcą pisać wiadomości, czekać aż odpiszesz, chcą kliknąć, wybrać termin i mieć to z głowy. Nie musisz mieć miliona obserwujących, wystarczy, że ułatwisz ludziom kontakt, a dobrze ustawione Calendly z tym Ci pomoże. Wiesz, co odróżnia trenerów, którzy mają pełny grafik, od tych, którzy ciągle szukają klientów? Nie reklamy. System. Większość trenerów działa na czuja. Wrzuca post, czeka aż ktoś napisze, potem ustala termin, przypomina, ktoś nie przychodzi i tak w kółko. A ci, którzy mają system, robią to inaczej. Mają prostą ścieżkę, post lub rolka. Następnie kliknięcie, potem rezerwacja i płatność, albo konsultacja lub pierw konsultacja, a potem płatność. To zależy od modelu biznesowego. Zero chaosu, zero pisania po nocach. Calendly łączy twój czas, treści i przychody. Każdy, kto kliknie link, przechodzi przez cały proces sam, bez twojego udziału. Więc wychodzi, że nie potrzebujesz więcej godzin w dobie. Potrzebujesz systemu, który pracuje, kiedy ty odpoczywasz lub trenujesz. Pewnie masz pytanie, a co jeśli klient nie pojawi się na konsultacji? To się zdarza każdemu. I właśnie dlatego w Calendly możesz skorzystać z przepływu pracy, który wyśle prośby i przypomnienia o umówieniu następnego dogodnego czasu konsultacji do potencjalnego klienta. Widzisz, automatyczne przypomnienia to twój cichy asystent. Działa za ciebie, dba o klientów i zwiększa twoje dochody. Masz wszystko ustawione, ale jak sprawdzić, czy to naprawdę działa? Wystarczy połączyć piksela Facebooka z Calendly w integracjach. Wtedy czarno na białym widać, ile osób kliknęło link, ile zarezerwowało spotkanie, ile się pojawiło i ile zapłaciło. Jeśli widzisz, że ludzie klikają, ale nie rezerwują, zmień opis konsultacji. Jeśli rezerwują, ale nie płacą, dodaj płatność przy rezerwacji. Jeśli nie przychodzą, sprawdź przypomnienia i ustaw je odpowiednio. To nie magia, to liczby. Dzięki nim możesz ulepszać swój system krok po kroku. Pamiętaj, nie zgaduj, mierz, bo tylko wtedy wiesz, co naprawdę działa i co warto poprawić. Zrób to raz i zapomnij o umawianiu spotkań ręcznie.
A jeśli wdrożysz to, co się dowiedziałeś, zyskasz nie tylko czas, ale też spokój. Klienci sami będą się zapisywać na konsultacje bezpłatne oraz płatne i przychodzić na nie, a ty skupisz się na tym, co naprawdę ważne. A jeśli chcesz pójść krok dalej i mieć cały system, który działa za ciebie dwadzieścia cztery na siedem, przynosi ci pięć do dziesięciu klientów miesięcznie oraz rozbudowywuje twoją markę osobistą, nawet jak nie masz doświadczenia w marketingu, to kliknij pierwszy link w opisie filmu i dowiedz się więcej.